Jeśli oglądaliście Imperium kontratakuje, zapewne pamiętacie scenę w Mieście w chmurach. Czy to tylko science fiction? Okazuje się, że NASA sprawdzało, czy jest to możliwe. Wenus to małe piekło. Średnia temperatura to ponad czterysta pięćdziesiąt stopni, ciśnienie dziewięćdziesiąt barów, atmosfera bogata w dwutlenek węgla oraz padają tam kwaśne deszcze. No nie brzmi zachęcająco. Przeprowadzono badania, według których na wysokości około pięćdziesięciu kilometrów ciśnienie atmosferyczne ma wartość około jednego bara oraz średnia temperatura waha się od zera do pięćdziesięciu stopni Celsjusza w zależności od wysokości. Energia słoneczna może być pobierana zarówno z paneli skierowanych w stronę Słońca, ale i w stronę chmur z powodu bardzo dużego albedo planety. Grawitacja stanowi mniej więcej dziewięćdziesiąt procent naszej ziemskiej grawitacji. Skład atmosfery jest w miarę zbliżony do naszej ziemskiej, aczkolwiek nadal dziewięćdziesiąt procent to dwutlenek węgla. Gęsta atmosfera chroniłaby nas przed promieniowaniem. Podobne ciśnienie daje nam czas na łatanie potencjalnych przecieków. Posiadamy też środki, które zapobiegają korozji wynikającej z kwasowości otoczenia. Więc kto wie, może swoje oczy powinniśmy zwrócić bardziej w stronę Wenus niż Marsa. Piszcie swoje przemyślenia w komentarzach i pamiętajcie, że to tylko rozważania teoretyczne.